Rozpoczęły się ćwiczenia taktyczno-specjalne Renegade SAREX-23. Manewry obejmują przeciwdziałanie zagrożeniom terrorystycznym z powietrza i akcje poszukiwawczo-ratownicze. O szczegółach Marcin Lustig.
Akademia Ratownicza Renegade SARAX w ramach ćwiczeń zimowych zaprosiła do Jeleniej Góry ratowników medycznych, żołnierzy, policjantów, a także inne jednostki, które na co dzień niosą pomoc ludziom, aby właśnie tutaj wspólnie ćwiczyć, wspólnie przygotowywać się do okresu zimowego. Przybyli również żołnierze, między innymi pierwszy Brzeski Pułk Saperów imieniem Tadeusza Kościuszki, a moim Państwa gościem jest pan,
Starszy kapral Daniel Idzi.
który opowie nam teraz właśnie, jakim sprzętem tutaj dysponują żołnierze, bo widzimy, że jest nawet specjalny robot do sprawdzania ładunków wybuchowych, tak aby bezpiecznie można było podejść bez narażania żołnierza. Gdyby pan nam opowiedział o tym sprzęcie, którym tutaj dysponujecie.
Ogólnie tak pokrótce możemy opowiedzieć tutaj o robocie do rozpoznania, to jest robot LRR. On służy ogółem do podjazdu do przedmiotu niebezpiecznego, do sprawdzenia, z czym mamy do czynienia, tak? Dalej mamy zestaw hakowo-linowy, zestaw się nazywa NIC. I tutaj mamy różnego rodzaju konfiguracje, jeżeli chcemy zrobić jakieś podejście do przedmiotu, poruszyć i tak dalej, półzdalnie. Dalej mamy DSP-27, to jest wykrywacz do poszukiwania przewodów. Jeżeli <clears throat> mamy do czynienia z jakimś przedmiotem niebezpiecznym, może być on odpalany zdalnie za pomocą przewodów.
Na Dolnym Śląsku chyba macie co robić, bo tutaj nie brakuje niestety niewybuchów i niewypałów z okresu II wojny światowej.
Tak, tylko że my akurat jesteśmy z zespołu EOD, my jesteśmy szykowani w zasadzie tak jak podobnie jak patrol saperski, tylko my jesteśmy szykowani pod czas W, czyli będziemy brali udział bardziej w zagranicznych jakichś konfliktach i tak dalej. Patrol saperski ogólnie tutaj pracuje na terenie Polski.
Wyjeżdżacie również za granicę w razie czego, jeżeli jest taka potrzeba?
Tak, oczywiście, misje i tym podobne.
Czyli jak widać, żołnierze dysponują najnowocześniejszym sprzętem, sprzętem, który właśnie może im zapewnić również bezpieczeństwo bardzo w trudnych warunkach wojennych, w warunkach polowych, gdzie trzeba rozminować dane pole, dane miejsce, dany teren i właśnie do dyspozycji żołnierze polscy mają taki nowoczesny sprzęt, który pozwala im, aby mogli wykonywać swoje obowiązki sprawnie i w jak najbardziej bezpiecznych warunkach, a nie jest to łatwa praca.